Mm, e, e. Dobra. Będziesz lecieć teraz. Tu masz.
Co chyba?
Ty lecisz!
No przecież nie będę śpiewać Cycoliny. I biust. Kobieta. Chcesz, mogę zaśpiewać.
Nie. No to sam ten. Sam refren. Bo już się nagrywa, wiesz?
No ale... No ale bez sensu, to będzie cisza i nagle szabada będzie później, tak?
Śpiewaj.
No to mówisz sam refren, a to nie jest refren.
Po co my to robimy? Jest nowy mikrofon.
A czy to jest refren? Mówisz sam refren.
Zwrotkę robimy teraz.
No ale co będę śpiewać Cycoliny? Masz biust. No to dawaj jeszcze raz.
No bo masz. Bo masz.
Proszę bardzo, ale to już, to już nie moja sprawa, że kobieta śpiewa o cycolinie.
No to już jest twoja.
Co?
Co?
Co? <laughs>
Właśnie. Ty. O!
No nie...
Miałaś teraz refren!
No to teraz się nagrywa, to bez sensu. To już od początku musi być.
Po co my to robimy? Już.
To śpiewać mam wszystko, tak?
Tak. I potem się z tego wybierze.
Co się wybierze?
Słyszysz podkład? Tylko nie, nie, nie trzaskaj tym krzesłem.
Gdy się pojawiasz na szklanym ekranie, wizję zalewa czerwień twych ust. Jesteś najlepsza zdecydowanie i ze wszystkich dziewczyn największy masz biust. Wciąż po kanałach szukam twego ciała, szept twój namiętny w uszach mych brzmi. Patrzę się w ekran i ciągle mi mało mej cycoliny z kanału T V. Szabada, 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 mydełko fa, szabada, ty ja, ty ja, mm, mydełko fa. Piękna dziewczyno z kanału T V, przyjeżdżaj do mnie na kilka dni. Jeśli się zgadzasz na to spotkanie, pomachaj ręką mi na ekranie. Szabada, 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 mydełko fa, szabada, ty i ja, ty i ja, Mydełko fa. Lubię oglądać jedną reklamę. Domek z rebudu, a w domku tym my. Chcę taki domek i dużą wannę, a w niej po prostu ja i ty. Mógłbym cię mydlić mydełkiem fa. Byłoby fajnie, siabadabada. Dmuchałbym tobie z mydła balony. Byłbym szczęśliwy i zadowolony. Ty ja, ty ja, ty ja. Mydełko fa. Ty ja, ty ja, ty ja. Bo już koniec. To pod koniec to był drugi głos.
No, no tak. Tu jeszcze!
Da, szabada, szabada, mydełko fa, szabada, ty ja, ty ja, mydełko fa.
Mydełko!